Czy bezpieczny kredyt 2%, czy program Bezpieczny Kredyt 2% faktycznie wpłynął na brak dostępności mieszkań? Zapraszam do Kroniki Nieruchomości. Cześć, ja nazywam się Ronald Szczepankiewicz, a tutaj na kanale rozmawiamy sobie o nieruchomościach, o inwestowaniu w nieruchomości i o tym, jak te nieruchomości mądrze sfinansować. Witam Cię w mojej serii Kronika Nieruchomości, w której opisuję wydarzenia, które miały i mają miejsce na rynku nieruchomości. To jest kolejny odcinek z tej serii, a w nim opowiem Wam o tym, jak program Bezpieczny Kredyt wpłynął na rynek nieruchomości pod kątem podaży na głównych w zasadzie portalach, jeżeli chodzi o ogłoszenia w Polsce. Tak ja osobiście uważam, pewnie kilka osób powiedziało, że nie, są inne, większe i tak dalej. Natomiast OLX i Otodom to są portale, które są naprawdę liczącymi się portalami w Polsce, jeżeli chodzi o ogłoszenia nieruchomości. No i przede wszystkim, co ważne, mają też ogólnodostępne i po prostu mają ogólnodostępne dane dotyczące ogłoszeń na swoich portalach, na swoich dwóch portalach, tak? Bo to jest chyba raczej ta sama grupa, gdzieś tam kapitałowa, dlatego mówię, że na ich portalach. Dobrze, więc moi drodzy, porozmawiamy dzisiaj o tym, jak obecnie wygląda podaż mieszkań. Podzielimy to ogólnie na całą Polskę, ale też na poszczególne miasta. Pokażę Wam, gdzie możecie sprawdzić te dane samemu, tak? Jeżeli nie wymienię Waszych miast, bo skupię się na Warszawie, Krakowie i Łodzi. No i na koniec też sprawdzimy, wejdziemy na portal Otodom i sprawdzimy, jakie mieszkania są dostępne dla singla i dla pozostałych osób, które kwalifikują się do programu Bezpieczny Kredyt 2%. Także dzisiaj ciekawy odcinek, myślę, że taki bardziej rozrywkowy, no bo wiecie, jest na poważnie, jakby nie było, ale nie będziemy aż tak bardzo analizować wszystkich liczb, a skupimy się po prostu na tych dwóch konkretnych portalach. A sprawa jest dosyć istotna, ponieważ program wystartował, nagrywam to 20 sierpnia 2023, program wystartował, no można powiedzieć 3 lipca 2023, także niecałe 2 miesiące temu, a w internecie już bardzo głośno i wyraźnie słychać głosy niezadowolenia, jak to program Bezpieczny Kredyt 2% zniszczył dostępność mieszkań, jak ze względu na ten program nie ma już w czym wybierać, jak bardzo jest ciężko znaleźć cokolwiek sensownego, mieszkań nie ma, licytacje są, ale tylko do góry. Mieszkania, które były warte 700 tysięcy, od 3 lipca są wystawione za 800 tysięcy. No takie rzeczy słychać. Natomiast na pewno wiele z tych przypadków jest prawdziwych. Czekajcie, poprawię kamerę.
Ale wiele z nich też jest przesadzonych. No tak po prostu wygląda rynek. Także my dzisiaj skupimy się bardziej na ogóle, ale w szczegóły też wejdziemy, tak jak wspomniałem, ponieważ będę oglądał konkretne nieruchomości. Dobra, więc tak, zaczynamy od danych statystycznych związanych z portalem OLX oraz Otodom. Więc jesteśmy na stronie olxdata. Zresztą widzicie tutaj, co jest napisane, Azure Website Net, wszystkie mieszkania. Link w opisie pod filmem. I ok, jest to dostęp do konkretnych liczb z konkretnych miast. Jak widzicie, Warszawa, Kraków, Wrocław, Gdańsk, Poznań, Łódź, Kielce i tak dalej. Także jest tego sporo, wystarczy, że zmienicie miasto na takie, które Was interesuje i na pewno znajdziecie coś dla siebie. Idąc szeroko, więc patrzymy <clears throat> na liczbę ogłoszeń na portalu OLX na mieszkania. No i widzimy, że jest ich około 37 tysięcy i jest to, można powiedzieć, wartość jak gdzieś w marcu 2022 roku, a był to okres, w którym już byliśmy po podwyżkach stóp procentowych. To w ogóle można też włączyć kalendarz wydarzeń, to jest bardzo wartościowe. Zobaczmy. I tak, jest tutaj, tak, to jest pierwszy, no, styczeń 2022. Wtedy mieliśmy dno, jeżeli chodzi o portal OLX, liczbę ogłoszeń i szczyt był gdzieś, można powiedzieć, w czerwcu 2022. Zupełnie inaczej sytuacja wygląda, zwróćcie uwagę, na portalu Otodom. Znowu mamy tutaj tylko mieszkania, nie pokazujemy domów ani działek, tylko mieszkania, tylko liczba ogłoszeń. I jak widzicie, w tej chwili mamy w okolicach 123 tysięcy ogłoszeń. Max, jeżeli chodzi o całą Polskę, to było w okolicach 160 i to był gdzieś końcówka lipca 2022 roku. To właśnie wtedy też były spadki cen mieszkań na rynku pierwotnym, także to jest ten moment, kiedy no jest korelacja, tak? Co ważne, na Otodom są pokazywane ogłoszenia zarówno z rynku pierwotnego, jak i rynku wtórnego. Wiele osób mówi, że są tutaj duble i tak dalej. No oczywiście, że są, gdzieś na pewno jakieś się znajdą. Natomiast, no, tak jak wspomniałem, jest to portal, który daje nam tu i teraz te dane, także możemy na nich bazować, a jest to naprawdę ważny gracz na rynku, tak? Także widzicie, dane są inne niż na OLX-ie, dlatego pamiętajcie proszę, zanim wyciągniecie jakieś wnioski, miejcie to na uwadze, tak? Ok, Otodom to jest 123 tysiące ogłoszeń na ten moment, ale to przecież nie jest cały rynek, to też trzeba brać pod uwagę. Dobrze, i tutaj widzimy tak, pierwsze podwyżki stóp procentowych Czyli październik 2021, od tamtej pory nam tutaj podaż rosła. No i od momentu, kiedy te podwyżki zostały przerwane, to ta podaż, jak widać, maleje. Nie ma w tym nic dziwnego, powtarzałem to już niejednokrotnie. Dla wszystkich osób, które są nowe u mnie na kanale, streszczę to dosłownie w naście sekund. Mianowicie, jeżeli stopy procentowe rosną, to ceny maleją, a podaż mieszkań rośnie. Jeżeli stopy procentowe są na tym samym poziomie lub spadają, no to automatycznie jest większy ruch w interesie, mówimy o mieszkaniach, więcej się ich sprzedaje, więc no, podaż też maleje. I teraz zwróćcie uwagę, że program wszedł w życie, no wiadomo, gdzieś tego 1 lipca, tak? I od tamtej pory jest wyraźny spadek ze 131 tysięcy na 123 tysiące. No to jest w miesiąc w okolicach 10% mniej ogłoszeń, tak? Dobrze liczę? Liczę? Tak, w okolicach 10% mniej ogółem. Natomiast inną ważną informacją jest to, że no jesteśmy na, jeżeli chodzi o podaż mieszkań, to jest, przypominam, rynek wtórny i pierwotny. Nie ma wszystkich mieszkań z rynku pierwotnego, ani wszystkich mieszkań z rynku wtórnego, ale jest to wiodący gracz. No to jesteśmy w momencie takim jak powiedzmy gdzieś w maju 2020 roku, moi drodzy. Tak niska jest podaż. Popyt. Teraz nie mamy tutaj popytu. To nie jest takie oczywiste i proste. Natomiast ja Wam powiem, że popyt jest bardzo duży, jest naprawdę wysoki. Także <laughs> trzeba mieć to na uwadze, że mamy popyt zdecydowanie wyższy niż w maju 2020 roku, no bo wtedy oczywiście lockdowny, wiecie, ta niepewność na rynku, wtedy było mowa o tym, że ceny będą spadać i tak dalej. Więc podaż mamy taką jak wtedy, a popyt mamy już wyraźnie wyższy i to cały czas jeszcze jesteśmy przed obniżkami stóp procentowych, o których już jest coraz głośniej i nawet już politycy o tym mówią. Stawiam, jeszcze raz powtórzę, że to będzie październik. Niektórzy mówią o wrześniu 2022. Z punktu widzenia wyborów miałoby to sens. Z punktu widzenia ekonomii przemilczę ten temat, dobrze? Chociaż wiele osób ma różne zdania na ten temat i każdy z nich szanuje, każdy ma prawo do swojego zdania. Ok, więc czy bezpieczny kredyt 2% znacząco wpłynął na podaż mieszkań? Ciężko to ocenić, ponieważ z jednej strony aż 18 tysięcy wniosków zostało złożonych w samym lipcu, jeżeli chodzi o program Bezpieczny Kredyt 2%. Ponad te 18, w okolicach 23 zostało złożonych normalnie na kredyt niebezpieczny. <laughs> Tak, więc Można powiedzieć, że drugie tyle dołożyło bezpieczny kredyt. To dużo. To znaczy, że 18 tysięcy mieszkań zniknęło ponadto z rynku, przynajmniej na jakiś czas. Wnioski są w toku, nie są jeszcze te sprawy zamienione w uruchomione kredyty. Także trzeba mieć to na uwadze. Natomiast ja osobiście uważam, że nie tyle bezpieczny kredyt wpłynął na niską podaż mieszkań na rynku pierwotnym, znaczy na rynku w ogóle, tak, i pierwotnym, i wtórnym, co raczej wydarzenia, które mają miejsce w ostatnim czasie. Tak? I miejmy to na uwadze, bo zaczynamy wybiórczo patrzeć i mówić, o, bezpieczny kredyt wpłynął na brak mieszkań. Moi drodzy, stopy procentowe zostały podnoszone ze względu na to, że inflacja wykroczyła grubo powyżej celu inflacyjnego, więc Rada Polityki Pieniężnej podjęła decyzję o tym, żeby podnieść stopy procentowe, w efekcie czego <clears throat> liczba transakcji na rynku zaczęła maleć, no wiadomo, kredyty droższe, zdolność w dół i tak dalej, schłodzenie rynku, no i podaż rosła, tak? Więc dostępność mieszkań, jeżeli liczba mieszkań rosła, dostępność mieszkań malała, ponieważ trudniej było otrzymać finansowanie i tak dalej. Więc dostępność malała, a liczba mieszkań rosła. No i raty kredytowe rosły w wyniku podnoszonych stóp procentowych. No i wtedy wiadomo, co się wydarzyło. Wakacje kredytowe. Tak? Kolejny był lament taki, że no, mieszkania się nie sprzedają, no bo jest drogi kredyt i tak dalej. No więc została wprowadzona bezpieczny kredyt 2%. Tak? Więc tak to wygląda. Mamy inflację na poziomie w okolicach poniżej 10%, chyba 9,8% jest odczyt za lipiec. A już mówimy o tym, że będą obniżane stopy procentowe. I tak, zgadzam się o tym, że są ku temu poważne przesłanki, że możemy się zmierzyć z deflacją, nie z dezinflacją, a z deflacją. Są już o tym pierwsze gdzieś tam, no pierwsi ludzie, którzy są autorytetami na rynku, jeżeli chodzi o tego typu prognozy, które się sprawdzają często, mówią o tym, że jest wysokie prawdopodobieństwo deflacji. Tak? Przypominam, mamy inflację w okolicach 10%, a my tu mówimy już o deflacji. Więc przesłanki ku temu, żeby obniżyć stopy procentowe, być może są prawidłowe. Tak? Natomiast trzeba patrzeć szerzej, że jeżeli widzimy, co się dzieje, tak, na rynku, że stopy procentowe w innych częściach świata są podwyższone, a nie obniżane, a u nas są obniżane, to ja mam wrażenie trochę, że my żyjemy w takiej iluzji, że u nas jest dobrze na rynku nieruchomości, że już jest dobrze w ogóle w gospodarce i tak dalej. Uważam, że może tak niekoniecznie jest i że <laughs> gdyby nie wakacje kredytowe i gdyby nie program Bezpieczny Kredyt 2%, i kilka innych decyzji politycznych, to prawdopodobnie nie mielibyśmy takiej hossy, jaką mamy w tej chwili na rynku nieruchomości, a mamy hossę. Powrót hossy może w ten sposób, pewnie mieliśmy jakąś małą korektę, tak by nazwał to ktoś inny pewnie. Ta korekta pewnie byłaby głębsza, właśnie gdyby nie te programy socjalne. Więc wiele osób zadziałało w ten sposób, że wiedząc, iż bezpieczny kredyt 2% znacząco wpłynie na rynek, wcześniej też nabywała nieruchomości i to faktycznie obniżyło podaż, no jak wszedł ten bezpieczny kredyt, to jeszcze bardziej. Także patrząc tylko i wyłącznie na ten wykres, no faktycznie liczba tych nieruchomości nam gdzieś tutaj zmalała. Zobaczmy dynamikę rok do roku procentowo. Minus 20% rok do roku jest ofert. Jeżeli chodzi o sztuki, to jest minus 31 tysięcy mniej na portalu Otodom we wszystkich miastach. Tak? Wróćmy jeszcze do liczby ogłoszeń w Warszawie, Krakowie, tylko że to jest OLX. Jeszcze raz wracamy. Warszawa, Otodom, tylko niecałe 12 tysięcy na całą Warszawę, przecież tutaj 2 miliony mieszkańców mieszka. Kraków 7300, Wrocław, wszędzie spada. Gdańsk, proszę. Nieznacznie, ale jednak w dół. Poznań. Podaż, a zobaczmy Łódź, to mnie bardzo ciekawi. Łódź jest stabilnie, że tak powiem. Także, no, moi drodzy, czy program Bezpieczny Kredyt 2% wpłynął znacząco na zmniejszenie się podaży? Osobiście uważam, że nie program Bezpieczny Kredyt 2%, tylko decyzje polityków i mówmy o tym wprost. Tak jest, tak? Politycy rozruszali rynek nieruchomości. Oczywiście ma to swoje dobre i złe strony. Ci, którzy są po stronie sprzedającej i sprzedają drożej, to się cieszą. Ci, którzy są po stronie kupującej, to też mogą się cieszyć, bo no hello, oprocentowanie kredytu 1,59 w Alior Banku to jest powód do cieszenia się, przynajmniej krótkoterminowego dla tych osób, które wezmą udział w tym programie i wezmą i kupią to mieszkanie. Tak? Czy wszyscy inni powinni się cieszyć? No, czas pokaże. Nie wiadomo, co się wydarzy. Może będziemy mieli faktycznie do czynienia z deflacją, a równie dobrze może za jakiś czas będziemy mieli do czynienia z ponownym podniesieniem stóp procentowych, co już miało miejsce w poprzednim cyklu koniunkturalnym na rynku nieruchomości. Lata 2007-2014 Rada Polityki Pieniężnej podnosiła stopy procentowe, obniżała, podnosiła, obniżała, podnosiła, obniżała. Trwało to 6 lat. Także my dopiero jesteśmy od pierwszej podwyżki niecałe 2 lata. Czyli jeżeli byśmy byli w tamtych czasach, to jeszcze 2/3 przed nami. Także różnie może być. A cena też nieruchomości i podaż, i popyt szły Razem ze stopami procentowymi. No i tak samo przecież się działo jak teraz, że były programy socjalne, rodzina na swoim, mieszkanie dla młodych. To wszystko się działo wtedy. Także no, historia się nie powtarza, lubi się rymować. Bardzo podobną sytuację mamy dzisiaj. Podaż spada, program wszedł w życie, jest rewelacyjny, kolejne osoby do niego, kolejne osoby składają wnioski o ten kredyt, tak? A jednocześnie niepewność na rynku. Zbliżają się wybory. Deweloperzy nie wiedzą, co mają robić dalej, co będzie po wyborach, która partia wygra, kto wygra, jaki będzie miał wpływ na stopy procentowe, na gospodarkę i tak dalej. Także ta niepewność jest uzasadniona według mnie i nie dziwię się deweloperom, że nie wiedzą, co mają robić, czy odpalać inwestycje, czy nie. A wraz z brakiem decyzyjności i ogromnym popytem jest niska podaż. Ok, sorry za dygresję, ale myślę, że w sumie po to tutaj jesteście, żeby trochę o tym posłuchać z mojej strony, z mojej perspektywy. Ja tylko pragnę Wam tutaj podkreślić, że jeżeli chodzi o sierpień, to dalej jest bardzo duże zainteresowanie programem Bezpieczny Kredyt 2%. W okolicach 80% naszych wszystkich klientów to są klienci, którzy składają wnioski z nami o bezpieczny kredyt 2%. Tak? Ja rozumiem, że większość rynku to są ludzie, którzy kupują nie na bezpieczny kredyt, ale w naszym przypadku cały czas liczba, która kupuje na niebezpieczny, jest taka sama, czyli na normalny kredyt, a na bezpieczny to po prostu jest eksplozja. Więc to się faktycznie dzieje. Dobra, ok. Przechodzimy w tej chwili już do konkretów, jeżeli chodzi o nowe mieszkania, w zasadzie nie nowe, tylko o sprzedaż mieszkań na Otodom. Dobra, więc tak, mieszkania, sprzedaż, Warszawa, maksymalna cena 800 tysięcy i zaznaczyłem pokoje 1, 2 i 3 osobowe, chociaż powiem Wam, że w sumie jedynki odpadają, no bo jeżeli to jest program dla par, samotnie, dla małżeństw, dla osób samotnie wychowujących dziecko, no to ten jeden pokój to jest zdecydowanie za mało. Skupiłbym się nawet na 3 pokojach, no bo jeżeli ktoś ma dzieciaka, to te 3 pokoje, powiem Wam, to jest naprawdę minimum. No tak to wygląda. I tutaj bardzo dużo osób właśnie mówi, że nie ma takich mieszkań, że jak już to gdzieś naprawdę na obrzeżach i tak dalej. No to właśnie sprawdźmy to. I tak, weźmy sortuj, najniższa cena, powierzchnia od największej, no bo jednak na 30 metrach, widziałem takie ogłoszenie, na 30 metrach 3 pokoje. <laughs> No, dobra, jedziemy. Bezpośrednio sprzedam, zamienię, wynajmę 3 pokoje. To jest największy metraż, 62 metry, ale to chyba z ogłoszeń wyróżnionych, tak? To są promowane ogłoszenia. Idziemy bez promocji, żeby zobaczyć, z czym się tutaj mierzymy. W ogóle ile jest takich ogłoszeń? Tu gdzieś powinniśmy mieć.
Nie widzę tego. Była gdzieś informacja, ile jest ogłoszeń w konkretnym... A tutaj będzie, dobra. 855 trzypokojowych w Warszawie. Dobra, idziemy. 102 metry. Białołęka, czyli dla osób, które nie wiedzą, gdzie jest Białołęka. Białołęka jest na obrzeżach, no przesadziłem. Białołęka to dzielnica Warszawy, od której Warszawa się zaczyna. <laughs> Można tak to nazwać, wiecie, mówiąc językiem korzyści. Tak właśnie jest. Jadąc od północy na południe Warszawy, to od Białołęki się Warszawa zaczyna. Dobra, Targówek, 100 metrów, 7900 metra to jest bardzo tanio. 97, 90. Ok, zaraz się okaże, że takich mieszkań jest 5 na całym OLX-ie w całej Warszawie. Dobra, już jest ich znacząco mniej. 80 metrów, 3 pokoje to dalej jest fajny metraż. Białołęka, Białołęka, Wilanów, na Wilanowie proszę. Wawer, Praga Południe. No nie ma co się... Szmulowizna, to w ogóle jaka nazwa dzielnicy. Szmulowizna, moi drodzy, od roku 0 do 9 roku życia mieszkałem na Szmulowiźnie w latach 90., czyli od 85 do 92, 3, tam właśnie mieszkałem. Praga Północ, lata 90., Szmulowizna. Oj, działo się, naprawdę się działo, szkoła życia. W wojsku nie byłem, bo już nie rocznik jestem, ale swoje przeżyłem jako człowiek, który wychował się w tamtych czasach. <laughs> Okej, idziemy dalej. Białołęka, Białołęka, Radość, Jelonki. No, nie ma co się dziwić. Zobaczmy na mapie. O, to będzie ciekawe. Zobaczmy na mapie. Nie ma co się dziwić, że są to mieszkania raczej nie w centrum. <laughs> No tak, to jest normalne, prawda? To nie są mieszkania w centrum. Ale na Pradze, proszę, Praga Południe 118 mieszkań. Tylko moment, zostawmy ten, wróćmy jeszcze raz do tych metraży. <clears throat> Powierzchnia od powiedzmy 60 metrów, chociaż na 50 też są, jakby nie było, <clears throat> mieszkania trzypokojowe. I dobra. 60 na Pradze, no w okolicach centrum nic nie ma. Czyli tak, prawdą jest to, co mówią ludzie, że w super lokalizacjach nie ma tego, natomiast super lokalizacje to nie dla każdego jest centrum. Miejmy to na uwadze, tak? I zejdźmy jeszcze troszeczkę na ziemię, że nie są to może super mieszkania, no bo 800 zł, ale są, tak? Więc ja nie zgodzę się z tym, że nie ma opcji w Warszawie kupienia mieszkania trzypokojowego, no dobra, może czteropokojowego, to będzie naprawdę spory problem.
93 mieszkania. Dobra, czyli czteropokojowego mieszkania w Warszawie. To nie jest już łatwy temat, ale trzypokojowe dalej jest czym wybierać. I pamiętajmy, że nie jest to program, żeby kupić sobie super mieszkanie, tak? To jest mieszkanie, to jest program, żeby kupić mieszkanie, pierwsze mieszkanie. Tak? Więc są takie mieszkania. Trzypokojowe jest ich 340, nie jest to super dużo, ale dalej jest czym wybierać. Dwupokojowe w Warszawie nie wierzę. Naprawdę? 33 mieszkania dwupokojowe? A dobra, bo 60 metrów. Jasna sprawa. 1200 mieszkań dwupokojowych razem z kawalerkami 1700. Także jest w czym wybierać. To nie jest moment, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, że nie ma czego kupować. Że jest z tym taki problem, że nie ma naprawdę co kupić. Nie wierzę w to, ponieważ my inwestowaliśmy z naszymi wspólnikami w latach 2019, 2020, 2021 i wtedy był naprawdę mega problem z tym, że znaleźć mieszkanie to było jedno, ale kupić je to drugie. To decydowało dosłownie minuty. Godziny to już było po temacie. I tak wierzę, że teraz też może być tak samo, ale to jeszcze nie jest ta gorączka, która była w 2021 roku. Wierzcie mi, to jeszcze nie jest ten temat. To się dopiero zacznie. To się dopiero zacznie, jak obniżą stopy procentowe w październiku i utrzymają ten temat za 2-3 miesiące, to wtedy dopiero zobaczycie, co to jest niska podaż mieszkań na obydwu rynkach, i pierwotnym, i wtórnym. Teraz to jest jeszcze w czym wybierać. Naprawdę tak to, moi drodzy, wygląda. Dobra, wróćmy do pozostałych miast, bo przecież zostaliśmy przy Warszawie, a mieliśmy jeszcze sprawdzić Kraków. Kraków, Małopolskie, piękne miasto. Dobra, więc tak, zostawiamy 3 pokoje, 652. No, jest mniej, jakby nie było, tak, nie ma co ukrywać. Natomiast dalej są te mieszkania, no są dostępne. 800 tysięcy, powiedzmy dwupokojowe, niecałe 1000, z jedynkami 1300. Jeżeli zejdziemy do 700 tysięcy, nie robiłem tego w Warszawie, ale przecież wiecie, jak to sprawdzić, więc jeżeli macie ochotę, to możecie to zrobić jak najbardziej. Dwupokojowe w Krakowie do 700 tysięcy, jest to 840 tysięcy i to jest rynek pierwotny i wtórny, tak mam tutaj zaznaczone. Przejdźmy jeszcze do Łodzi. Łódź i tak, dwupokojowe za 700 tysięcy to jest 1000. Później mamy 3 pokojowe to jest 500, 800 tysięcy dodajmy. No to mamy 488 mieszkań za 800 tysięcy, 3 pokojowych 900. No Łódź nie jest mała, ale też nie jest jakimś ogromnym miastem. Jest w okolicach, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, 2 razy mniejsza niż Warszawa.
A czteropokojowe? 110. No to już są 5? No to już jest dużo. 5 pokoi to jest dużo, zawsze z 4 można jakoś wyodrębnić. Także moi drodzy, no tak to wygląda. Dzisiaj już słychać informację o tym, że podaż jest mała, że ludzie mają problem, że są castingi w górę, wiecie, ale to jeszcze nie jest to. Wierzcie mi, za 3, 4, 5 miesięcy będziemy wspominać, że w sierpniu 2023 to trzeba było brać te mieszkania, bo wtedy było w czym wybierać. A najlepszy okres w ostatnimi czasy to był właśnie wtedy, kiedy było najgorzej na rynku, kiedy dalej stopy procentowe rosły, kiedy raty kredytowe rosły, kiedy dostępność kredytów była na rekordowo niskim poziomie. Pamiętacie? Mówiłem o tym. To był grudzień, styczeń, luty, właśnie wtedy, kiedy szukałem mieszkania dla siebie. To akurat był przypadek, bo gdyby nie to, to bym nie szukał, żeby była jasność. Z różnych względów po prostu potrzebowałem kupić dom. Sprzedałem mieszkanie w jednym z gorszych momentów, o ile dobrze pamiętam, to był jakoś październik, sierpień, kurczę, listopad? Nie pamiętam, serio, nie pamiętam, kiedy sprzedałem mieszkanie, ale było źle, w dołku. Sprzedałem w dołku, jeżeli chodzi o liczbę transakcji. Kupiłem w momencie, kiedy było też źle, ale już w drugą stronę. Dobrze dla kupujących, źle dla sprzedających. A ja już byłem po stronie kupującego. I to był moment świetny na zakupy. Dzisiaj jest to dużo gorszy moment na zakupy z punktu widzenia dostępności mieszkań, liczby transakcji, liczby ofert. Ale jest to o wiele lepszy moment, jeżeli chodzi o koszty, szczególnie dla osób, które kupują w programie Bezpieczny Kredyt 2%, bo jeżeli chodzi o normalne kredyty, tutaj też WIBOR spadł z poziomu 8 na 6,9, 3 i 6-miesięczny, zdolność wzrosła. <clears throat> No dzieje się na rynku. Nie ma co się dziwić, że się dzieje. Pytanie, czy jesteśmy świadkami pompowania bańki na rynku nieruchomości. Pisałem o tym już i nagrywałem o tym filmy. Jeden z nich to Kronika nieruchomości, o ile dobrze pamiętam, drugi odcinek. Link w opisie, pojawiła się właśnie miniaturka na jego temat. To jest ten film, który właśnie widziałeś przed chwilą. To jest jeden z najważniejszych filmów, jaki nakręciłem tutaj na kanale. Będę się do niego odwoływał latami, ponieważ osobiście uważam, że możemy być świadkiem pompowania bańki. Wszystko zależy od następnych miesięcy i jak bardzo będziemy mieli niską podaż, jak bardzo popyt wystrzeli w górę po obniżce stóp procentowych. Żeby była jasność, ona nie jest pewna, że będzie, ale jest to prawdopodobieństwo graniczące z pewnością, że tak się właśnie wydarzy. Piszcie proszę w komentarzach. Jestem ciekawy Waszej opinii na temat tego, co właśnie usłyszeliście z moich ust. Jestem ciekaw Waszej opinii pod kątem tego, czy jest łatwo znaleźć mieszkanie. Jeżeli szukacie tego mieszkania lub znaleźliście mieszkanie w programie Bezpieczny Kredyt i chcecie podzielić się swoją opinią, czy było łatwo, czy jest łatwo, czy było trudno, czy jest trudno, piszcie proszę miasto, w którym znaleźliście to mieszkanie lub szukacie i jaka jest Wasza opinia, czy jest trudno, czy nie. I oczywiście też mieszkania, do jakiej kwoty szukacie. Jestem tego bardzo ciekaw. A w tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia. Cześć!